Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem HUARIX. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z tematem OBS poradnik, czy możecie to nazwać też YouTube poradnik. I w tym odcinku zaprezentuję Wam, skąd wziąć klucz strumienia do OBS-a, żebyście rozpoczęli stream i skąd i jak go wkleić do OBS-a, żebyście mieli stream na YouTubie. Więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole, bo lecimy po 300 subów do końca roku. I jeżeli dobijecie 6 łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z OBS poradnik czy z YouTube poradnik. Także zapraszam do oglądania. Także patrzcie, macie OBS-a. Także jak to zrobić? Wchodzicie sobie w randomową przeglądarkę, jaką macie. Ja wejdę sobie w Google, bo mam Google Chroma. Wpisujecie w przeglądarkę ity, klikacie Enter, wchodzicie w pierwszy link YouTube i wam się, jak widzicie, jesteście już na YouTubie. Wchodzicie tutaj w taką kamerę z plusem, klikacie na to i klikacie drugą opcję, rozpocznij transmisję na żywo. Ja już miałem transmisję na tym, więc ja wybieram nowy strumień. Także tak. I macie coś jak nowa transmisja. I w tytule możecie napisać testowy live. Tutaj, jak jest napis publiczna, to klikacie na tą strzałkę, klikacie opcję prywatną, żebyście tylko wy widzieli tą transmisję. Także tu klikacie prywatna. W opisie możecie napisać testuję klucz strumienia. Potem zaplanuj później, to jak będziecie na przykład chcieli zaplanować live'a godzinę później, to po prostu klikacie tutaj sobie zaplanuj później i tu macie na jaki dzień możecie sobie zaplanować i na którą godzinę, ale tego nie musicie na razie zaznaczać. Tutaj jeżeli chcecie po prostu na live'a przesłać jakąś miniaturę, to klikacie tutaj na tą strzałkę, przeniesie was do folderu, gdzie będziecie mieli miniaturkę i będziecie mogli swoją miniaturkę na live'a wybrać. Potem w kolejnych opcjach klikacie tutaj nie i klikacie utwórz transmisję. Także wszystko wam się przeładuje i jak widzicie tak, tutaj macie takie coś jak okienko waszej transmisji, tu będziecie widzieć taki podgląd i tak, tutaj macie tytuł, czyli testowy live, tu będzie się wyświetlać kategoria, czyli gry, pod transmisję równoległe będzie wam pokazywać liczbę osób na live'ie, pod polubienia to będzie wam pokazywało tylko licznik łapek w górę. I macie takie coś jak ustawienia transmisji. Tutaj jest takie coś jak wybierz klucz strumienia i klucz wygenerowanie automatycznie. Jak przejdziecie niżej, to klucz strumienia wklej w koderze. Tutaj oczywiście jest zagwiazdkowany klucz strumienia, bo ogólnie muszę wam powiedzieć tak.
Pod żadnym pozorem, ale pod żadnym pozorem nie pokazujcie swojego kluczu strumienia innym osobom, bo po prostu jak udostępnicie ten klucz strumienia na przykład swojemu koledze i on wklei ten klucz strumienia swojego OBS-a, to na waszym jakby koncie YouTube może odpalić live'a. Także kluczu strumienia nigdy w życiu nikomu nie podawajcie. Jak będziecie mieli takie coś, klucz strumienia wklej w koderze, to klikacie tutaj kopiuj i już macie wszystko za sobą. Przechodzicie do OBS-a, klikacie tutaj w ustawienia, wybieracie drugą zakładkę, czyli stream. Tutaj będzie coś jak klucz strumienia. Usuwacie tutaj wszystko, żebyście mieli jakby pusty ten prostokącik. Wklejacie ten klucz strumienia, który macie. Klikacie zastosuj i klikacie OK. I ogólnie wszystko jest zrobione. I teraz, jak widzicie, tutaj jest na szaro takie coś jak rozpocznij transmisję na żywo. I żebyście rozpoczęli tą transmisję, to tak. Tu macie takie coś w OBS-ie jak rozpocznij stream i wy to wklikacie. Jak klikniecie, to będzie powiadomienie takie, że czy na pewno chcesz uruchomić streamowanie. Ja kliknę tak i jest takie coś jak zatrzymaj stream. Wtedy teraz przechodzimy do YouTube'a i teraz rozpocznij transmisję na żywo jest na szaro. Odświeżacie sobie tą stronę, poczekacie, aż wszystko wam się przeładuje i za chwilę powinniście mieć ten napis rozpocznij transmisję na żywo na niebiesko. Patrzcie, dwa razy odświeżyłem, trzeba dwa razy odświeżyć i zobaczcie, już wam się tutaj na niebiesko. Jak macie na niebiesko, to klikacie rozpocznij transmisję na żywo i będziecie mieli transmisję na żywo. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki poradnik Wam się przyda, a jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole. Pamiętajcie, że jak dobijecie 6 łapeczek w górę, to pojawi się kolejny odcinek typu YouTube poradnik czy OBS poradnik. Także do kolejnego odcinka, trzymajcie się ciepło, hej hej!